dwudziestego ósmego września, czwartek, skoro świt dziewiąta. <laughs> Za dwie godziny przyjeżdżają kury, więc tą osiatkowaną wolierę zaraz jeszcze, jeszcze dokończę. Mam maty maskujące, mam grzędy i oczywiście wyścielę. Tutaj domek dran. Trochę się namęczyłam, ale z drobną pomocą rodzinki udało się postawić. Oczywiście jeszcze będzie dokańczany, kryty papą, impregnowany, wszystko jak należy. Muszę zacząć się spieszyć już, bo jesień w pełni, zaraz przyjdzie zima, a ja jeszcze w polu. I to dosłownie. Dobrze, do tej woliery wpakujemy trzydzieści roz. Zobaczymy, jak się, jak się zaaklimatyzują. Nakręcę zaraz drugi odcinek, kiedy już będzie oczywiście gotowa. Na razie to wszystko jest w proszku. Uff. I co tam? No zobaczymy, jak sobie poradzą. O, słychać jakiś... A nie, to ptasiek. Już myślałam, że może jakiś jeleń się pokusił o odwiedziny. No dobrze, to ja tutaj idę do roboty i czekamy na rozy.